Młodzi, zdolni, utalentowani. Członkowie zespołu KOP. Zobaczcie Państwo sami.
Clean shirt, new shoes, and I don't know where I'm going to. Silk suit, black tie, I don't need a reason why. They come running just as fast as I can. 'Cause every girl crazy about sharp dressed man. Gold watch, diamond ring, I am missing a single thing. And cufflinks, stick pins, in seconds I'm gonna let you in. They come running just as fast as I can. 'Cause every girl crazy about sharp dressed man.
Wioleta Piątkowska, witam Państwa serdecznie. Dziś z naszymi kamerami gościmy na próbie zespołu KOP. Z nami członkowie zespołu. Proszę, abyście się na początku przedstawili.
Kaja, wokalistka.
Piotrek, gitarzysta.
Piotrek, perkusja.
Kasper, gitarzysta.
Olaf, basista.
Chciałabym, abyśmy na początku naszej rozmowy porozmawiali o historii założenia zespołu. Więc Kajo, ciebie poproszę jako pierwszą odpowiedź. Skąd wziął się pomysł, żeby założyć w ogóle taki rockowy zespół, jakim jest zespół KOP?
Na początku nasze pierwsze spotkanie, jak jeszcze nie byliśmy zespołem, to było na eksplozji 4x4 Ciechanowskiej. I wtedy tam w różnych kawałkach graliśmy czasem razem, czasem oddzielnie. I właśnie pomyśleliśmy, że właśnie fajnie nam to idzie, więc chcieliśmy założyć sobie zespół. Rodzice nam w tym pomogli i jeszcze nauczycielowie. No i właśnie tak powstało, a później jeszcze myśleliśmy nad nazwą naszego zespołu i pomyśleliśmy, że fajną decyzją będzie pierwsze litery naszych imion. I tak właśnie.
A jak wspominacie swój pierwszy występ?
Bardzo dobrze.
Jak was przyjęła publiczność?
Normalnie, tak dobrze, bardzo ciepło właśnie.
Wszyscy się cieszyli, skandowali?
Tak.
Były jakieś bisy?
Nie.
Okej, teraz chciałabym, żebyście nam powiedzieli, skąd wzięła się do was miłość do tej muzyki, bo ktoś wam musiał ją zaszczepić.
W moim przypadku to było tak, że po prostu grałem na gitarze klasycznej i zacząłem grać na elektrycznej, bo mi się właśnie spodobała muzyka rockowa i też rodzice słuchali bardzo często.
Mhm. A w jaki sposób wyglądają wasze próby?
No, jest na pewno dużo śmiechu, ale też na początku się stroimy, nie zawsze się to samemu daje. A gramy wszystkie kawałki, mamy przerwę. Najlepszy część dla Piotrka i no. I wychodzimy do domu.
Mhm. A jak często się spotykacie?
Raz w tygodniu w poniedziałek.
Mhm. Ile czasu trwają takie próby?
2 godziny, półtorej.
Mhm. Mówiłeś, że najlepsze dla Piotrka są przerwy, tak?
Tak.
A czemu?
Ponieważ
To może kolega odpowie.
Dlatego, że często mnie ręce bolą, bo dużo pracuję nad kondycją fizyczną.
Mhm, rozumiem. Macie już kilka za sobą występów i który wam tak najbardziej utkwił w pamięci?
Może ja powiem, że mój najbardziej utkwił w pamięci w kawiarni artystycznej.
Mhm.
To było w piątek, tydzień temu.
Czyli mówimy o Classic Rock Night, tak?
Tak, Classic Rock Night.
Mhm.
I właśnie tam było, tak wspominam dlatego, bo tak publiczność nas ciepło przyjęła i czuję się tam jak w domu.
Mhm. A wolicie grać przed starszą publicznością, czy może przed rówieśnikami? Gdzie jest gorzej grać? Czy tak samo wam świetnie idzie?
Lepiej grać przed rówieśnikami, bo tak mi się wydaje, dlatego że tak przyjemniej jest i jakby też są dziećmi, to takie czujemy taką więź jakby.
Mhm. A stresujecie się mocno przed występami?
To ja może... No niektórzy się stresują, niektórzy nie, ale jak już wyjdziemy na scenę i zaczniemy grać, to już nas ten stres z nas spływa już.
Mhm. A macie jakieś sposoby takie sprawdzone na radzenie sobie ze stresem?
Ostatnio graliśmy w balona.
W balona, tak? I pomogło faktycznie?
Tak, pomogło.
Tak.
Kupa śmiechu przy tym była, bo widzieliśmy zdjęcia. Faktycznie wstawiliście chyba na stronę nawet waszego zespołu, tak? Na profilu na Facebooku można było znaleźć te fotografie i pomogło.
Tak, ale też radzenie sobie ze stresem właśnie jest śpiewanie dla mnie, a pewnie dla chłopaków granie na instrumentach.
Mhm, tak.
Mhm. Czy ciężko jest pogodzić naukę z występami, z próbami? Jak to wygląda w waszym przypadku? Czy macie jakieś złote rady, być może dla przyszłych młodych artystów, którzy boją się angażować bardziej na przykład w muzykę, czy też w inne dziedziny, bo boją się, że nie dadzą rady połączyć tych wszystkich obowiązków. Jak wy sobie z tym poradziliście? Kto teraz?
Po pierwsze, niech się ludzie nie boją grać, a nie ma przy tym żadnej tremy.
Mhm.
A po drugie, można sobie poradzić z nauką, z dodatkowymi zajęciami i z próbą.
Mhm, czyli nie zawaliliście nic w szkole.
Nie.
Wszystko zaliczacie w terminach, tak?
Tak.
Wszystkie klasówki na piątkę, rozumiem, które były.
Nie.
Nie? Na szóstki.
Sorry, 4 plus.
<laughs> O, na piątki, tak? Czyli jesteście w stanie to śmiało pogodzić.
Tak.
Mhm. A macie jakichś swoich ulubionych wokalistów, wykonawców zespołu? To teraz po kolei, dobra? Wszyscy mi powiecie i naszym widzom przede wszystkim, kogo lubicie słuchać i co ty, Kaja, lubisz najczęściej śpiewać?
Moim tak jakby wzorem, nie to, że się wzoruję na śpiewaniu, tylko po prostu bardzo lubię Queen, zespół Queen i jeszcze zespół AC/DC.
Mhm. Mhm.
Ja bardzo lubię zespół Iron Maiden i Sabaton.
Czyli widzę ambitnie.
Ja soczysty.
O, lokalnie bardzo dobrze, bardzo dobrze. Chwali się.
Zespół Iron Maiden i AC/DC.
Mhm.
Mam
Ja lubię zespół ZZ Top, którego utwór gramy właśnie.
Mhm. A z kim byście chcieli, z tych nawet wymienionych, wystąpić na scenie? Z jakim może wokalistą? Możemy wymienić tutaj również naszych lokalnych wokalistów, bo wiemy, że również mamy takie nasze perełki i gwiazdy. Z kim byście chcieli zagrać? Myśleliście o tym?
Szkoda, że Freddie Mercury nie żyje, bo ja właśnie chciałabym z nim zaśpiewać.
No niestety tutaj... A oprócz Frediego o kim jeszcze myślisz? W duecie.
W duecie? Nie wiem.
A wy z kim byście chcieli zagrać?
Z Iron Maiden ja bym na przykład chciał zagrać.
Mhm.
Iron Maiden też.
Też tak? A tutaj kolega?
No ZZ Top, jak powiedziałem.
Mhm. Czy swoją przyszłość wiążecie z muzyką? Bo teraz jesteście na razie bardzo młodzi, jesteście, z tego co widzę, bo obserwujemy was na występach, jesteście ambitni, bardzo zdolni, ale czy gdzieś z tyłu głowy macie, że faktycznie chcielibyście to swoją przyszłość związać z muzyką?
Bardzo byśmy chcieli, ale nie, może się różnie potoczyć to.
Mhm.
Ja na początku myślałam, że to tak nie będzie moją pasją, że tak zawodowo będę to robić, ale właśnie się zastanawiam nad tym, czy będę śpiewać zawodowo, czy nie. Living easy, living free. Season ticket on that one way ride. Asking nothing, let me be. I'm taking everything in my stride. Don't
Prison, nothing's right. Ain't nothing I would rather do.
Kto się wami opiekuje? Kto jest waszym takim mentorem, przewodnikiem duchowym?
Pan Marcin.
I pan Robert.
I rozumiem, że oni się doskonale wami opiekują, dają wam różne wskazówki muzyczne.
Tak, oczywiście.
A kiedy gracie jakiś kolejny koncert, kiedy macie występ?
Gramy w niedzielę w Warszawie dla banku BNP Paribas charytatywny koncert.
Na który już z tego miejsca serdecznie razem z członkami zespołu Państwa zapraszamy. Na zakończenie naszej rozmowy chciałabym, abyście mi jeszcze powiedzieli, mi i naszym widzom, jak wspierają Was wasi rodzice, bo wiemy, że ta ich pomoc jest niezastąpiona.
Na pewno organizują przeróżne atrakcje. Zorganizowali ostatnio grilla.
Czyli cały czas was wspierają, chcą, żebyście też się integrowali, dlatego też wymyślają wam różne imprezy integracyjne, tak?
Mhm, tak. Mhm, tak.
Drodzy Państwo, sami słyszycie, młodzi, zdolni i bardzo ambitni. Dziękujemy Wam za rozmowę. Natomiast Państwu dziękujemy za uwagę i zapraszamy przede wszystkim do śledzenia występów tych młodych, zdolnych artystów i odwiedzania przede wszystkim ich strony na Facebooku. Dzięki wielkie za rozmowę. Drodzy Państwo, śledźcie ich, bo jeszcze nie raz nie tylko Ciechanów, ale i cała Polska o nich usłyszy. Do zobaczenia.